Witajcie w Holokronie! Często pytacie się, o co chodzi z rokiem zerowym i czym była bitwa o Yavin. Pozwólcie, że przybliżę wam to zagadnienie. Podobnie jak i w naszym świecie, narodziny Syna Bożego są rokiem zerowym, na którym opiera się kalendarz gregoriański. Także też w świecie Gwiezdnych Wojen potrzebna była data zerowa, która porządkowałaby wydarzenia i historie opisywane w kolejnych filmach, książkach i komiksach. Tym rokiem zerowym stała się właśnie bitwa o Yavin, czyli bitwa ukazana w pierwszym filmie Lucasa pod tytułem Gwiezdne Wojny, później przemianowanym na Nową Nadzieję. Jeżeli uzasadnić tą datę z perspektywy galaktyki i wydarzeń w niej zachodzących, to tego czasu wydarzyło się bardzo dużo. Imperator rozwiązał Senat, zbudowano pierwszą Gwiazdę Śmierci, zniszczono planetę Despire oraz Alderaan, aż w końcu zniszczono wspomnianą właśnie Gwiazdę Śmierci i zadano potężny cios Imperium Galaktycznemu. Ponadto w tym roku zginęło mnóstwo ważnych i oczywiście mniej ważnych dla historii galaktyki postaci, stoczono również mnóstwo bitew. Chronologia Gwiezdnych Wojen w miarę rozwijania dawnego Expanded Universe, czyli dzisiejszych niekanonicznych legend, potrzebowała w końcu punktu odniesienia, a tym stały się właśnie wydarzenia przedstawione w pierwszym filmie. Jak wiecie z odcinka specjalnego o liczeniu czasu w Gwiezdnych Wojnach, w większości galaktyki stosuje się w miarę usankcjonowany system liczenia czasu. Istnieją jeszcze inne kalendarze, oczywiście o wiele rzadziej używane. Było ich kilka, między innymi Ket, używany przez Yuuzhan Vongów, Grimnal, będący starożytnym sposobem zapisywania czasu na Corelli, jednostka Kerlg, używana przez rasę Squibów, czy choćby tak zwana progresja, czyli sposób mierzenia czasu używany przez rasę Brigian. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to zachęcam Was do obejrzenia wspomnianego odcinka Jak mierzy się czas w Gwiezdnych Wojnach oraz innych pozycji z tej serii. Dzięki za oglądanie i niech moc będzie z Wami.